I prawko.
Hmm.
Tak.
Nie no, jak już to warn. Co i tak ściąga na lewo.
Pa, przypierdoli.
<laughs> Tamtego typa.
Record video! Ja miałem pierwszeństwo, nie spierdala frajer.
No.
Nagrałeś to?
Ta, no gra już mi loguje właśnie.
Będzie, będzie na kamerze?
Będzie, będzie.
Pozdrawiam wszystkich widzów, zostawcie łapkę w górę, Liska.
Witam wszystkich, znowu for Life for Ham. Filmik z N B jednak będzie w tym albo następnym jeszcze tygodniu, bo nie wiem, jak się wyrobię. Yy, dziękuję za ostatnią aktywność pod filmem, bo jest w tym momencie, jak nagrałem dwa tysiące dwieście wyświetleń i doszło aż pięćdziesiąt trzy suby z tamtego filmu, co jest naprawdę zajebistym wynikiem, ale dalej osiemdziesiąt pięć procent z was nie subskrybuje, więc yy, no zostawcie tego suba.
Szroty. Bo kurwa na zakrętach to się nie będę.
O!
Dobrze, chujowi. Oliwa sprawiedliwa, spierdala.
<laughs>
Się kurwa.
Ojej, oj, wyjechałem policjantowi. No dobra, trudno. <laughs> O, co tu się dzieje?
Mm.
Nie wiem, właśnie.
Jakiego datapaka?
Narenderowanie świata.
Wyślę ci.
O, ciekawe.
Wziął, ale się zbugował.
To jest żart, typ mnie przejedzie lawetą. Typ mnie przejechał lawetą.
Ja zaraz mogę ci teraz nawet podjechać. Dobra, na teraz to podjadę, żeby ten... Ja pierdolę, jakaś Pat Koc mi napisał, jest up cztery od kiedy? Chłop napisał, kupię za złotówkę no scam.
Tylko w sumie five'em jest jako osobna gra, się a woziak. Od ciężarki obsrane. Dobra, bierzemy lewym.
No, e.
Co? Co mnie chciałeś staranować?
To wyłącz, to wyłącz.
Jazda lewym.
No jest.
Halo. O. <laughs> Dobra, to było dobre.
Ja ci coś napiszę, lisek, za chwilę, czekaj.
Nie, kurierka!
Muszę zatrzymać. Co? Papier ziomki.
Eee.
Ej, co tu kurwa robi Kevin?
Wypierdolaj!
Wypierdalaj!
Nie wiem.
Teraz mi powiedzieli, uczeń mi powiedział, że Werka jest na Red Sand East.
No to czyli jak dobrze mówi, że gdzieś tam nad tym był. O kurde, ten co robi tę kurierkę.
Ściął kurwa zakręt na osiem możliwych sposobów. O, <laughs> zajebał.
No. Eee!
Mm. Zostało ci czterdzieści pięć sekund życia.
Tak. No cejowóz!
Ej, właśnie, o czekaj.
Gdzie ty jesteś na odciężarkach?
No właśnie nie ma ich tutaj. Gdzie one są?
Ale frajer. Journeya.
Wszystkie zajeb...
Muszę tak do góry jeszcze, że nie wiem. O, znowu go walnęli i przepchali go na mój pas. Ała!
Ta kurwa jebana, no nie laguj się! Ja go jak widać chłopa lagi.
No co jest?
Dobra, robię kurwa taki manewr. Nie no ty kurwo. Nie, chłop ma tak w kurwę lagi, że to jest hit jebany.
Typ wjechał mi na czołówkę i napisał, czy mu dam coś na naprawę buleta. No nie wiem. Typ naprawdę.
Co?
<laughs>
No weź się obia...
Nie czwartek?
Nie wiem.
Czwartek.
Ja już się gubię.
No co on robi tą policją?
O Boże!
A! Record video!
Jedziemy go. O, typ się zgubił za nami.
Jedziemy, jedziemy. To chyba tu trzeba zjechać. Potem...
Dobra, jedziemy na skróty czy normalnie?
No skróty.
<laughs> Dobra.
No i zajebiście.
No.
Będziesz na studiach, no tak, zapomniałem. No debil.
Z wszystkich osób kurwa poszedłem do liceum.
No.
Zga- w sensie oglądałem trzy odcinki i takie miałem, pierdolę, nie oglądam dalej. Oglądałem, zmarnowałem na to godzinę i dalej nic z tego nie rozumiem prawie.
Tak, w tym roku. Nie przybliż.
Ja to, ja to na początku oglądałem, pamiętam.
No i Chainsaw Man ma być Overall cztery w dwa tysiące dwudziestym drugim.
O kurwa. Ale często bym to tak kurwa oglądał. W sensie jak widziałem z mangi, to to zajebiste jest.
E, no.
Jeszcze jak to kurwa mapa robi, to już w ogóle kurwa.
Może sobie obejrzę Goblin Slayera?
Fajne jest.
Hmm.
Tylko jest film, ale film... Dlatego mówię, on będzie mikrowanie.
Słuchaj, Lisek, y,
Teraz to nie potrzebuję na czołówę wlatywać, żeby wlecieć do wody. O kurde, czy się zderzyli.
I panem zwyzywał mnie wtedy.
Ta banana to już bym miał czterysta trzydzieści.
No. Co tu się stało na lawetach?
Aha, chłop, chłop specjalnie blokuje.
Tylko pytanie, wiesz, czy kurwa...
Nie! Nie! Tylko...
Czy
A.
I przez nią straciłem lawetę, bo mnie zablokowali. Napisałem na niego reporta już.
Co tu się dzieje?
ogólnie, żeby trzy takie same trafić, to kurwa, wiesz, musisz być albo rodziną, albo prezydentem, albo kurwa najlepiej, nie wiem, jeździć B M ką. <laughs> Fakt faktem, że czekałem półtora tygodnia, ale mam. Rejestrowujesz, żeby w dowodzie ci wbili, że ty jesteś teraz właścicielem, nie?
Ta, ta, ta.
Ale blachy ci zostają.
Hm.
Więc ci pieniądze odchodzą, znaczy no koszty, nie? Bo tak to za same blachy się stówę samą płaciło.
No.
No to pięknie będzie.
Ty, albo Lisek.
Co?
A wiesz co bym kupił zamiast Saby Sport?
Co? No.
Tego...
Na przykład, a mieszkam w Polsce, to ten. To, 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 to
To
to masz problem.
śnieżarka.
wypierdalaj z kraju.
To od śnieżarki.
Pierdalaj frajerze, kurwa. Co, chcesz się pchać? To ci kurwa pcham tak.
<laughs> To ja bym przezał.
Frajer. Kurwa, jebany.
O, to jest papież Jan Paweł drugi.
Dobrze wiesz, że tęskniłam.
Ale kur... Ty, to jak to...
Z jeden sześć na jeden osiem tyle zapłacię. To jest dwa zero, samochód i jeszcze tam licznik do
Tego o tym mówię, nie? No to co wydasz na lampy, kurwa, no to ci się zamortyzuje w silniku, nie? Bo takie to normalnie ci liczysz ile tam stówę się liczy mniej więcej.
dwanaście, jakby się udało kupić to na S, bo po trzynaście dziewięćdziesiąt na pewno bym sprzedawał jakoś normalnie.
Ty kurwa jebana.
<laughs>
No gdzie kurwa? No gdzie? Ta record video! Kurwa frajerze. Włącz nagrywanie na frajera. Nie kuś. Zrobimy tą ku...
No.
Zrobimy to... Zrobimy tą rundkę i jedziemy kurwa zobaczyć po ile monety.
Kamil, mnie staranowali.
A tego na do herty.
A on się na osiem plac zrespił, to pod burgera sobie tego tam możesz biec bardziej.
No, pod...
No, no to biegnę
O kurwa.
O kurde.
sobie najtańsze giełdy i tyle.
No.
<laughs> Znowu.
<laughs>
<laughs> On na felgach różowych nawet jest.
No. Dobrze.
<laughs>
<laughs> Kamil.
No, już jest na naprawę.
Ile?
Stuwa.
No jest. O, już normalnie godzina leci, nie jest stała trzecia. <laughs> Aha.
Aha. Report.
Liko!
Kasy.
Aha, no dobra.
<laughs>
Okej. To na light.
Duh.
Co? Co?